Cześć kochani, widzimy się ponownie w kolejnym czytaniu. Dziś czytanie typu list od tej osoby do Ciebie, tak? Dzisiaj zrobiłam trochę inne karty, w sensie karty do wyboru. Na ten moment macie, to są karty numer 1, to są karty numer 2. Co to oznacza? Jeżeli mówimy o paniach, tak? Czyli osoba, jeżeli mówimy o paniach tutaj w tym czytaniu, to możecie sobie, oczywiście, jeżeli Wam odpowiadają te dwie karty, które za chwilę pokażę, też możecie, jeżeli bardziej rezonujecie z tymi kartami, tak? Ale tak jak mówię, macie do wyboru tak naprawdę dwie grupy kart. Karta numer 1, Król Buław, pokażę Wam z bliska. Karta numer 1, Król Buław. Karta numer 1, 9 kielichów. Zsynchronizujcie się z którąś z tych kart lub kamień fluoryt. I od razu odpowiadam na pytanie, bo mam pełną skrzynkę wiadomości od Was na temat run. Kochani, runy robię indywidualnie na zamówienie. Jeżeli jesteście zainteresowani skryptami runicznymi, czyli tak jak tutaj mam na przykład fluoryt i tu są 4 skrypty runiczne na miłość, na ochronny, na dom, czyli przeciwko kradzieży, przeciwko no po prostu zdarzeniom takim losowym przy własnym domu, na skrypt na szczęście, tak, na pomyślność finansową. Akurat ten, to jest mój osobisty, moja osobista runa, moje osobiste skrypty runiczne wybrane przeze mnie, dla mnie, tak, dla ochrony mojego domu. Kamień fluoryt, akurat tu jest. Robię indywidualne, dostajecie ode mnie listę, jakie tam są możliwości skryptów. Wybieracie sobie taki, który odpowiada Wam i ja dla Was indywidualnie przygotowuję na kamieniu wybranym przez Was, tak? To jest duży kamień, widzicie, to jest kamień słupek, to jest typowo kamień do postawienia w domu. Mogę zrobić Wam na nocy Kairu, tak? Taki skrypt. Tak jak miałam wcześniej pokazane na kwarcu różowym skrypty na miłość. To wszystko zależy od Was. Ja Wam podaję, jakie mam dostępne kamienie, wymiary kamieni i jakie są skrypty, wybieracie sobie sami. To tylko tak mówię dla osób, które mnie oglądają, które są zainteresowane właśnie tymi runami, skryptami runicznymi, ochroną taką i przyciągnięciem szczęścia, tak? Żeby już nie odpisywać każdemu na te maile, bo skrzynkę mam zawaloną po prostu, tak? Brzydko mówiąc zawaloną, ale oczywiście, że mnie to cieszy, że piszecie, że chcecie, że czujecie, jak gdyby synchronizujecie ze mną, z moimi czytaniami, oglądacie mnie, subskrybujecie, kochani, tak? Także tak jak mówię, grupa numer 1 kart z fluorytem, grupa numer 2, proszę bardzo, tu mamy rycerz mieczy, i czterech monet. Wybierzcie sobie grupę, która Was interesuje. I zaczynamy oczywiście od grupy numer 1. Na tej grupie się teraz skupimy, zobaczymy, co nam wyjdzie w kartach dla Was, przy Was. No i mamy grupę kart numer 1, wybraną przez Was dla osób, które zsynchronizowały z tą grupą kart. I kochani, dla Was przy tej grupie wybiorę Wam kartę wiadomość od wróżek. Zobaczymy, co przy tym liście od tej osoby nam się tutaj pokaże, jaka dla Was informacja się tu wyłoni. Zobaczymy, co karty będą chciały nam tutaj powiedzieć, przekazać, dać Wam jakąś wskazówkę być może, tak? Zobaczymy zaraz. Już wybieram. Już wybieram. Kochani, to co mi tutaj wyszło dla Was. Zaraz Wam pokażę. Karta odpuść. I teraz słuchajcie, jeśli zrezygnujesz z nadmiernej kontroli i odprężysz się, Twoja energia przyciągnie do Ciebie spełnienie Twoich marzeń, kochani. Czyli taka karta dla Was przy po prostu synchronizacji z grupą numer 1, przy liście od tej osoby, tak? Czyli nadmierna kontrola, nadmierne myślenie. Tak, jeżeli zrezygnujemy z tego, odprężymy się, damy, że tak powiem w skrócie, na luz, po prostu przyciągniemy do siebie spełnienie marzeń, tak? Taka karta dla Was. Zobaczę też jeszcze dla Was moje nowe karty. Moje nowe karty, żebyście miały jak najwięcej informacji, mieli jak najwięcej informacji z tych rozkładów. Karty wyroczni. Zobaczymy, co przy tych kartach dla Was wyjdzie, dla grupy numer 1. O, gdzieś już mi wypadają karty. No nie. Zaczyna się. Jeszcze niewyrobione mam te karty. Przetasujemy jeszcze raz, bo tamte mi wypadły. O, jak ciężko mi. Kochani, karta, taka informacja, jak mi tu mocno prześwietla, może trochę zmienię światło. O, może będzie lepiej teraz. Kochani, to jest karta Morze Mintaki. Dostrzec potencjał. Rzuć światło na podświadomość, czyli skup się na myślach, wizualizacjach. I zobaczymy, jeszcze jedną Wam wyciągnę. Strasznie mi tu prześwietla. Strasznie.
I kochani, jest jeszcze jedna karta dla Was. To jest wzbudzona ziemia, miejsce mocy, linie geomantyczne, przepraszam. Zaufaj, że jesteś prowadzony we właściwe miejsce, tak? Dla Was. No i zobaczymy. Zasadnicze pytanie do kart. Co ta osoba chciałaby Ci powiedzieć, tak? Co ta osoba chciałaby Ci powiedzieć? Co chciałaby Ci powiedzieć ta osoba? Co chciałaby Ci powiedzieć ta osoba? Kochani, tutaj widzę brak kontaktu ze strony tej osoby lub coś się między Wami wydarzyło, takiego nieprzyjemnego. Zaraz Wam powiem, tylko wyłożę wszystkie karty. Tu jest powrót ekspartnera, kochani. Tu jest powrót ekspartnera dla Was. Powrót ekspartnera dla Was. Osoba, która jest mężczyzną takim manipulacyjnym, takim mężczyzną, no, który ma nad Wami władzę, tak? Ma nad Wami kontrolę, tak? Ta osoba się do Was odezwie, ta osoba się do Was odezwie, będzie chciała wznowić kontakt do 4 tygodni, karta czasowości do 4 tygodni. Od 24 godzin do 4 tygodni powrót ekspartnera. Nawiązanie kontaktu, ponowne spotkanie lub wiadomość od tej osoby. Ta osoba uciekła jak gdyby. Uciekła w takim sensie, że albo doszło do kłótni, jakiegoś nieporozumienia między wami na zasadzie ta osoba odbiła piłeczkę w waszą stronę, obwiniła was lub się czegoś wystraszyła, zobowiązania lub coś potoczyło się za szybko między wami, tak? Ta osoba chciałaby ci powiedzieć, że cię przeprasza, że zbyt pochopnie podjęła tą decyzję, zbyt pochopnie jak gdyby się poddała w tej relacji. Zbyt pochopnie coś się wydarzyło i na coś pozwoliła ta osoba. Ona jest bardzo taka, ta osoba jest bardzo podatna na wpływy innych, na wpływy otoczenia, na to, co ktoś powie, co ktoś myśli. Dla części z Was ta osoba będzie miała dziecko, tak? Dziecko będzie miała, a nawet powiem Wam, że to dziecko będzie w drodze dla części z Was. Nie dla wszystkich, ale jest informacja dla jakiejś osoby w kartach, że właśnie jest jakieś dziecko w drodze, no i nie z Wami, tylko jak gdyby ta osoba oszukiwała Was lub nie powiedziała prawdy, lub coś się wydarzyło w międzyczasie, jak razem nie byliście, tak?
Kochani, jakie ta osoba ma uczucia do Ciebie? Jakie ta osoba ma uczucia do Ciebie? Jakie ta osoba ma uczucia do Ciebie? Czyli on lub ona, jakie ma uczucia? Te uczucia są bardzo silne, słuchajcie, silne, ale ta osoba jest takim lekkoduchem, tak wszystko nie bierze wszystkiego na poważnie. Jak gdyby nie przywiązuje uwagi do waszych uczuć zbytnio, myśląc, że albo przesadzacie, albo jakby wam to tutaj ująć w słowa, wyolbrzymiacie sytuację, tak? Że wcale to nie wygląda tak, jak wy to przedstawiacie, że te sprawy się da pogodzić, że przerysowujecie jakąś sytuację, tak? Ta osoba skupia się dosyć mocno na sobie. Tu widać, że ona się skupia na swoich korzyściach, swoich potrzebach, nie do końca szanując wasze potrzeby i wasze... O, jak mi karty spadają znów. I wasze uczucia, kochani. Co mi tutaj się pokazuje dla was? Osoba z problemami. Osoba, która jest... która ma do was uczucia, ale nie umie tych uczuć okazać. Osoba, która ma podwójną twarz lub podwójne życie na ten moment. Co oznacza osoba z problemami? Osoba z nałogami. Co by to nie oznaczało, to ma osoba, która ma albo problem emocjonalny sama ze sobą, z ułożeniem swojego życia, albo problem z alkoholem mi się tutaj przedstawia. Problem z wyborem, czego tak naprawdę w życiu chce. Ma problem z utrzymaniem pracy, problem finansowy. Wszystko jest bardzo niestabilna ta osoba, tak? Ale uczucia do Was ma i powiem Wam, że mi się tu pokazuje karta bratniej duszy. Karta bratniej duszy, która mi tutaj wypadła z talii i zaraz ją podniosę. O, i powiem Wam tak, co tutaj jeszcze? Tu jest jakaś, czeka Was jakieś spotkanie w gronie znajomych, w gronie, tu dla Was będzie takie spotkanie, że może Wy się rozstaliście lub nie byliście ze sobą przez jakiś czas i znów tą osobę spotkacie, tak? Na ten moment. Karta, która mi wypadła, karta bratniej duszy. Tu jest miłość. Miłość i energia połączenia, czyli energia bratniej duszy, chemia, fizyczność, wszystko, co jest związane z przyciąganiem drugiej osoby. Tu nie ma relacji karmicznej. Może i dobrze, chociaż powiem Wam, jak mi tu strasznie prześwietla. Może i dobrze, że nie ma, ale tu jest karta bratniej duszy, karta kochanków, karta miłości, tak? Zobaczymy, czy ta osoba myśli o Tobie, tak? Czy ta osoba myśli o Tobie?
Czy ta osoba myśli o Tobie? Mimo wszystko, czy myśli o Tobie? Tęskni. Tęskni, tu jest tęsknota, rozczarowanie, żal, smutek, coś się wydarzyło między Wami na ten moment. Nie może się pogodzić z tą sytuacją, która nastała. Jak gdyby tutaj jest powiedziane, że ona się broniła podczas... Ona uciekła jakby ze strachu, nie miała argumentów, żeby się przeciwstawić, żeby nie miała jakichś dowodów, żeby Wam przedstawić, jak jej na Was zależy, bo pewne drzwi dla niej są zblokowane, tak? Czy o Tobie myśli? Myśli o spotkaniu, to jest miłość, to jest uczucie, tu jest przyciąganie fizyczne i emocjonalne, czyli bycie z tą osobą uszczęśliwia Was i uszczęśliwia tą osobę, mimo trudnej relacji, która Was łączy, bo tu rzeczywiście jest relacja bardzo skomplikowana i burzliwa. Zobaczymy, co ta osoba, nie co, tylko za co ta osoba chce Cię przeprosić. Ta osoba chce Cię przeprosić za jakieś zdarzenie, za jakąś kłótnię, za to, że uciekła i nie porozmawiała, za to, że ma problem sama ze sobą, tak? Że nie umie z tym problemem zawalczyć, nie umie się przeciwstawić tym problemom, nie umie dać sobie rady, i nie chce też pomocy, bo tu jest też taka karta, która mówi, że ta osoba nie chce pomocy, tak? Próbuje zamknąć pewien rozdział, etap za sobą, ale nie potrafi tego zrobić, bo jak gdyby ciągle wraca, ciągle wraca, bo to uczucie, które Was łączy, jest za silne. Wy zamykacie drzwi tej osobie przed nosem, a ona wchodzi oknem. Zobaczymy tutaj jakieś przeszkody między Wami. O, kochani. Przeszkody między Wami. Niezdecydowanie przy uczuciu. I tu jest niezdecydowanie przy uczuciu. I przeszkodą może być to, że ta osoba, że tu wychodzi mi trójkąt miłosny, kochani. Trójkąt miłosny, plotki, obgadywanie, jakieś zdarzenia, osoba nerwowa, zamknięte drzwi na ten moment przed tą osobą i problem z dokonaniem wyboru. Osoba nerwowa, co to znaczy? Taka osoba, która szybko się obraża, szybko jak gdyby się zniechęca, nie jest osobą cierpliwą. To może też być energia w waszą stronę, która jest przeszkodą na ten moment w waszym uczuciu, kochani. Kochani, przechodzimy teraz do karty numer 2. Zobaczymy, co nam tam się w kartach pokaże przy osobach, które synchronizowały z kartą numer 2, z kartami. Tak naprawdę to możecie z każdego rozkładu coś dla siebie wyciągnąć. Może być tak, że z żadnego nie będzie synchronizacji, a może być tak, że oba będą do Was przemawiały. No, czekam na Wasze po prostu spostrzeżenia w komentarzach, kochani. Nie przedłużając, zaczynamy rozkład dla karty numer 2.
Kochani, mamy kartę numer 2. Rycerz mieczy, 4 monet, kwarc różowy na miłość. No i zaczynamy, tak? Najpierw postawię Wam wiadomość od wróżek, kartę wiadomość od wróżek przy tej relacji, przy tych pytaniach. Zobaczymy, co nam tu wyjdzie. I kochani, karta, która nam tu wyszła. Zdobądź więcej informacji. Potrzebujesz więcej informacji. Rozejrzyj się zatem uważnie, zanim podejmiesz jakiekolwiek działania, tak? To dla Was ta karta. I jeszcze zobaczymy kartę wyrocznie, co nam tutaj się pokaże. Karty mi się bardzo prześwietlają. Zobaczymy, co nam tu wyjdzie. Kartę. Wyciągnę Wam dwie takie karty. I mamy kartę. Karta Skocz. Energia Andromedy, przygoda. Powiedz tak zmianie, kochani, dla Was. I jeszcze jedna. Zobaczymy jeszcze. Ojej, już mi wypadają te karty. I jeszcze jedna. I kochani, mamy zaufaj, że to właściwy czas. Zaufaj fali, która cię niesie. Czas się nie kończy. Czyli jeszcze z wszystkim zdążycie, wszystko pomału, pewnych rzeczy się nie przyspieszy. Na wszystko musi przyjść czas i godzina, tak? No i zobaczymy. Oj, przepraszam, co tu mi się... I zobaczymy, co ta osoba chciałaby Ci powiedzieć, tak? List od tej osoby, co ta osoba chciałaby Ci powiedzieć. Co ta osoba chciałaby Ci powiedzieć? No i tak, zaraz przewrócę statyw i kamerę. Kochani, miłość. Co ta osoba chciałaby Ci powiedzieć? Że jesteś jej bratnią duszą, że Cię kocha, że Cię potrzebuje, że jesteś dla niej bardzo ważną osobą w jej życiu. To chciałaby Ci powiedzieć, chociaż jest zblokowana na ten moment, ma problem z, jak gdyby, z mówieniem o miłości i uczuciu, bo jest 1000 blokad na jej życiu i na jej energii. Ale chciałaby Ci powiedzieć, jak bardzo jesteś dla niej ważną osobą, jak bardzo Cię potrzebuje i że razem tworzycie jedność, tak? Uzupełniacie się. Dla części z Was, co chciałaby Ci powiedzieć, że to rozstanie, które nastąpiło między Wami, było niepotrzebne, zadziało się bez powodu, o bzdetę i głupotę i tak naprawdę nie wie ta osoba w tym momencie, dlaczego tak się zadziało, co sprowokowało całą tą sytuację i czemu takie zachowanie nastąpiło.
Co ta osoba chciałaby Ci powiedzieć? Że marzy o Tobie i tu są takie marzenia o miłości, której nie można mieć na ten moment, że całe życie stąpa po ziemi jak gdyby marzeniami, patrzy przez pryzmat marzeń, nie umie realnie określić sytuacji, w której się znalazła i zawsze myśli, że bo to jest osoba taka optymista, ale aż do przesady. Na zasadzie po co robić hałas, nie ma problemu, przecież nic się nie zadziało, nie ma potrzeby nic zmieniać, jest dobrze tak jak jest itd. Itp., tak? Osoba, która ma bardzo duży problem z wyborem, nie lubi osądzania, tak? To chciałaby Ci powiedzieć, że nie lubi osądzania, że zdaje sobie sprawę, że ma dwie natury. Co chciałaby Ci powiedzieć? Że chce się do Ciebie odezwać, chce z Tobą porozmawiać, chce znów Cię zobaczyć i się z Tobą spotkać, kochani. Jakie ta osoba ma uczucia do Ciebie? Ale to ja myślę, że no po prostu ta karta to widzicie sami, jak mówi za siebie sama, tak? Jaka tu jest jedność, synchronizacja i połączenie. Jakie ma uczucia ta osoba do Ciebie? Poniekąd wy oskarżacie tą osobę, że ona w myśli, nawet w myśli, ale część z Was i słowem, że wy jesteście dumną osobą i taką, znacie swoją wartość, że ona, możecie tu oskarżyć ją, że lubi kobiety, możecie ją o zdradę oskarżać, tak? Rzeczywiście to jest osoba, która ma powodzenie u płci przeciwnej, tak? Ma powodzenie u płci przeciwnej. Osoba, która umie was trochę zmanipulować, która umie was zdobyć, brzydko mówiąc, przekabacić na swoją stronę. Osoba inteligentna. Jeżeli chodzi o mężczyznę, to bardzo przystojny mężczyzna. Jeżeli chodzi o kobietę, to też kobieta, która ma to coś w oku, tak? Że przyciąga mężczyzn, jak gdyby z mężczyznami problemu nie ma. Ale mężczyzna jest bardzo taki, powiem wam, że jeżeli tu chodzi o relacje, które jeżeli chodzi o relacje, które nie, jak gdyby nie zostały skonsumowane, że tak powiem. Jeżeli to są relacje, które są trochę platoniczne, ale wy patrząc na tego mężczyznę, to czujecie, tak? To widzicie w jego oczach, że coś iskrzy, że coś jest. Sami nie potraficie tego zrozumieć, nie potraficie tego ogarnąć, ale patrząc na tą osobę odczuwacie odwzajemnienie uczucia. To, że mimo tego, że ta osoba może zachowywać się w stosunku do was chłodno, to w oczach czujecie, że jest odwzajemnione to uczucie, tak? Czyli ta energia między wami przepływa i krąży. To, co w oczach u człowieka jest zapisane, nie da się jak gdyby oszukać, nie da się okłamać drugiej osoby, tak? Także tu jest bliźniaczy płomień, bratnia dusza między wami, kochani. Czy ta osoba myśli o tobie na ten moment? Czy ta osoba myśli na ten moment? Jest taka karta nieskończoności dla was, czyli no, powroty, rozstania mogą być.
Ta osoba na ten moment dla części z Was jest przy swojej rodzinie, przy osobie, nie z Wami, po prostu nie jest z Wami na ten moment. Jest przy swojej rodzinie, spędza czas ze swoją rodziną, tak? Robi taką dobrą minę do złej gry, bo tu już coś między Wami iskrzy, coś się dzieje i ona jak gdyby ciałem jest gdzie indziej, myślami i sercem jest gdzie indziej. Spotkanie dla Was, tu jest dla Was spotkanie, ale też zranione serce, tęsknota i brak manewru, brak ruchu, tak? W jakąkolwiek stronę. Na ten moment ta osoba bardzo o Was myśli, bardzo. Nie umie wyjść z danej sytuacji, nie wie, co zrobić dalej, po prostu w potrzasku jest. Energia działa w dwie strony, bo to może się tyczyć też Was. Macie podobną energię w tych kartach. Zobaczymy, za co ona chciałaby Cię przeprosić. Za co ta osoba chciałaby Cię przeprosić. Że się nie odzywa, że udaje, że się nic nie stało. Tak? Za to by chciała Cię przeprosić. Że jest zbyt porywcza, zbyt pochopna w ocenianiu i w decyzji. Że chciałaby mieć coś, czego mieć nie może na ten moment. Chciałaby mieć Was, ale jest uziemiona, że tak Wam powiem, tak? Jakieś sprawy przy tej osobie nie pozwalają jej się ruszyć. Mogą to być finanse, może to być praca, może to być to, że ta osoba jest z kimś na ten moment, a uczucia są w Waszą stronę. Ale tu też właśnie mi się pokazuje karta finansowa dla części z Was, tak? I nie może jak gdyby tego przeskoczyć. Tu są myśli, sny o Was, pragnienie bycia z Wami, tak? Zobaczymy przeszkody. Odległość. Tu jest dla części z Was odległość i ta osoba jak gdyby ucieka. Problem może być też w tej osobie, ta osoba ucieka, unika tematu, nie chce na pewne rzeczy rozmawiać, na pewne tematy nie chce dyskutować, a wręcz nie chce ich poruszać i się denerwuje, nawet to grozi brakiem kontaktu, jeżeli wy poruszacie coś, co ją drażni, tą osobę, tak? Przeszkody. Przeszkody są takie, że ta osoba może mieć jakieś zaległości, w sensie długi, jakieś problemy przy pieniądzu. Ktoś mógł tą osobę oszukać, jakieś interesy, które miała ta osoba, nie wyszły po jej myśli. To też może być przeszkodą w waszej relacji na ten moment. Kochani, życzę Wam wszystkiego, co najlepsze, wszystkiego po prostu, co najlepsze. Dużo miłości, dużo szczęścia, moc pozytywnej energii ode mnie. Widzimy się w kolejnym czytaniu.